Jest sobota, dzień po śmierci Jezusa. Jego ciało leży w grobie, a wokół rozciąga się cisza szabatu. Gdy wsłuchuję się w tą poruszającą ciszę, rodzi się we mnie pytanie o uczniów Jezusa. O to, gdzie byli, co robili, co czuli. Gdy przypominam sobie sceny biblijne opisujące wydarzenia ostatnich dni, myślę, że reakcje uczniów Jezusa mogły być bardzo różne. Święty Piotr może siedział gdzieś w kącie i przypominał sobie swoją zdradę i dalej gdzieś w sercu gorzko płakał i słyszał to pianie koguta. Może Jan próbował obchodzić szabat z Maryją, którą dostał pod krzyżem, próbował zrozumieć to, co się wydarzyło, szukał wyjaśnień, przypominał sobie słowa Jezusa. Może inni uczniowie bali się tego, co się wydarzy, zamartwiali się, co będzie następnego dnia. Może czuli lęk, strach, smutek, rozgoryczenie, a może po prostu też złość. A może było też tak, że niektórzy uczniowie wspominali piękne chwile, które przeżyli z Jezusem, rozważali Jego słowa, próbowali przypomnieć sobie Jego dobroć i czułość, po prostu tęsknili za Nim. Dlaczego warto usłyszeć to, co się działo w sercach uczniów Jezusa? Ponieważ dzisiaj to my jesteśmy uczniami, którzy stoją nad Jego grobem i ważne jest, byśmy usłyszeli, co się dzieje w naszych sercach, byśmy potem mogli usłyszeć też odpowiedź Boga na to wszystko. Może jest tak, że jak święty Piotr płaczemy nad naszymi grzechami. Może jest tak, że tak jak święty Jan próbujemy się modlić, ale nic nie rozumiemy. Może jesteśmy smutni, pełni niepewności, lęku o jutro, a może po prostu tęsknimy za Bożą bliskością, za doświadczeniem Jego czułości i dobroci. Gdy zobaczymy to, co się dzieje w nas, uczniach Jezusa, warto pójść krok dalej i zapytać o perspektywę, jaką ma Pan Bóg w ten nietypowy dzień. On jest Bogiem, który nie pozostawia pytań bez odpowiedzi, nie pozostawia sytuacji bez wyjścia. Dla Niego znane jest każde słowo, które się pojawia na naszym języku, zanim je wypowiemy. Więc On na każdą sytuację naszego życia ma pełną nadziei odpowiedź. Właśnie, nadzieja jest Jego odpowiedzią i o tym czytamy w liście do Rzymian w 5 rozdziale. A nadzieja nie może zawieść, ponieważ miłość Boga wypełnia nasze serca przez Ducha Świętego, który jest nam dany. Ta sobotnia cisza mówi więc nadzieją. Nadzieją, która wypływa z krzyża, czyli z miejsca, gdzie miłość Boża objawiła się w pełni, gdzie Jezus, Bóg i człowiek, oddał za nas życie, chcąc pokazać, jak bardzo nas kocha. On zbawił nas tam.
Kochając w pełni. Gdy czytam te słowa świętego Pawła, słyszę, że ta cisza Wielkiej Soboty mówi nadzieją. Nadzieją, która wypływa z krzyża, z miłości, która się tam rozlała. Z krzyża, czyli z miejsca, gdzie Bóg pokazał, jak bardzo nas kocha, jak wszystko za nas oddaje, jak pójdzie wszędzie, żeby nas znaleźć, żeby nas zbawić. I myślę, że dzisiaj warto uchwycić się po prostu Jego miłości. Czyli w takiej prostej modlitwie przypomnieć sobie wszystkie te momenty, kiedy On nas znalazł, kiedy On nas przytulił swoją obecnością, swoją bliskością i czułością. I Mu zwyczajnie za nie podziękować. A jeśli nie ma w nas takiego doświadczenia, albo gdzieś nam się ono zatarło, to po prostu zawołajmy o Ducha Świętego, by przypomniał, by odnowił w nas tą łaskę, albo po prostu nam dał doświadczyć Bożej miłości, bo ona jest źródłem wszystkiego, bo tylko ona jest nas w stanie przeprowadzić przez ten dzień ciszy ku zmartwychwstaniu. Duchu Święty, przyjdź proszę i ożyw w nas nadzieję. Ożyw w nas nadzieję, która wypływa z krzyża, która wypływa z Twojej miłości, która oddała nam wszystko. Przyjdź, Duchu Święty, i przeprowadź nas nadzieją i miłością ku poranku zmartwychwstania. Amen.